Dzisiaj będziemy robili test Nissana Leaf z dwa tysiące czternastego roku. No to startujemy. Startujemy ze stu procent baterii. Pokazuje osiemdziesiąt sześć kilometrów zasięgu, ale zobaczymy, ile przejedzie. Jest minus osiem. Mam ustawione dwadzieścia stopni grzania. Jadę taki cykl mieszany. Jadę z miejscowości Witnica do Gorzowa. W Gorzowie troszeczkę pojeżdżę po górkach. No i chcę wrócić do Witnicy. Jeżeli wystarczy mi baterii, to będę jeździł po Witnicy, aż nie włączy mi się tryb żółwia. Chcę po prostu na maksa sprawdzić, jaka jest bateria, ile tutaj da radę przy temperaturze w tym momencie minus osiem wyciągnąć. Poza terenem zabudowanym, jak widać, nie odróżniamy się od ruchu. sześćdziesiąt dziewięć procent baterii mamy, dwadzieścia sześć przecinek osiem kilometra przejechane. Jesteśmy w centrum Gorzowa. Proszę bardzo, estakada. Tam dalej byście zobaczyli tą naszą wspaniałą dominantę. E, a tu będzie króciutki widok na katedrę gorzowską. Tu mural z kasetami magnetofonowymi. Pamiętacie to jeszcze? Wiecie, co to jest? Szczególnie pytanie do młodszych widzów. Jestem <clears throat> mega zaskoczony, bo przejechaliśmy miasto, sześćdziesiąt cztery procent baterii. Szczerze mówiąc, to ja się tutaj spodziewałem maksymalnie pięćdziesięciu dwóch, trzech procent. No to trzeba sobie troszeczkę utrudnić. Wyjeżdżamy z Gorzowa i pod góreczkę. To taka fajna góreczka, kąt nachylania dziesięć stopni. To lecimy. Niech nam trochę te procenty zejdą. Mamy coś nowego. Wyskoczyło coś takiego, że pokazuje, że nie jest w stanie wskazać, ile jeszcze kilometrów będziemy w stanie przejechać. Mamy jeszcze dziesięć procent baterii. Jedziemy dalej. Przy osiemdziesięciu czterech kilometrach znikła mi tutaj ostatnia kreseczka. Jeszcze nie jestem w trybie żółwia. Ogrzewanie cały czas działa. Słuchajcie, jeżdżę, jeżdżę. Czekam na tego żółwia. Mam już osiemdziesiąt osiem przecinek osiem kilometra i nie wiem, jak bardzo jeszcze kusić los, bo to kurde, nie chcę mieć jakiejś takiej przygody, że będę musiał zaraz jakąś lawetę wzywać, żeby ściągnąć auto ten kilometr czy dwa pod dom, żeby <clears throat> podłączyć to do gniazdka ładowania. O proszę, jest, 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 włączył się żółw. Ogrzewanie, o dziwo, cały czas jeszcze działa. Zobaczę, jaką maksymalną szybkość mogę wyciągnąć. Strasznie wolno przyspiesza, powiem Wam, to jest teraz takie turbo eko, ale spokojnie do czterdziestu dwóch, czterdziestu trzech. Zobaczymy, ile na maksa uda mi się roz-, rozkulać auto. czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Dobra, już szybciej nie będę jechał, bo to już, żeby przepisów nie łamał. Zakończył się test. Ja jeszcze mogłem, myślę, że spokojnie kilka kilometrów przejechać tym autem. Przejechałem dziewięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć kilometra. Czy to jest dobry wynik, czy to jest słaby wynik w temperaturze minus siedem?
Właściwie to było minus osiem, minus siedem. I teraz jak to ocenić? Auto ma dwanaście lat. Nie spodziewałem się tak dobrego wyniku. Dodam jeszcze dwie istotne informacje. To auto ma oryginalny akumulator i realny zasięg tego auta, em, oceniany przez kupujących w dwa tysiące czternastym piętnastym roku, to było około stu trzydziestu kilometrów w normalnych warunkach, więc myślę, że wypadł całkiem nieźle. A jak Wy uważacie?